Cześć, witam bardzo serdecznie z tej strony Lissu, to jest kolejny odcineczek z Po Sąsiedzku ze Smaniakiem.
Dzień dobry.
Dzisiaj znajdujemy się w szóstym dniu wiosny. Znajdujemy się oczywiście na łące Smaniak, jak mogliście widzieć na jego filmie, była cięta ta łąka. No, teraz mnie wynajął do prasowania, więc prasujemy. Niestety trawa, miało być siano, ale Smaniak oczywiście nie popatrzył na pogodę. No i wyszło, że jest trawa.
Ale jest trawa, jest dobrze.
Nie wiem, po co ci aż tyle trawy, ale no spoko.
Sprzeda ewentualny.
Jedynie. Ja tutaj prasuję sobie dużym z oczywiście naszą praską, obok mnie prasa, znaczy przyczepa sąsiada, a tamta zielona przyczepa to jakiegoś sąsiada od Smaniak pożyczył, nie wiem od kogo. Więc a, no chyba, że tak.
No, Zbyszka najnowsi. Lipinek.
No ogólnie prasujemy, widać, że Smaniak znowu wypożyczył też sobie zgrabiarkę. Tak, widać, że nie pierwszy raz na takiej zgrabiarce jest, bo tak krzywo rządki prasuje, że to jest szok.
No.
No ogólnie teraz spoko sypie mi się wydaje, że to siano.
Dobra.
Gdzie ta trawa? Laga teraz. Snopki gubię już. Bo to znaczy, że jest pełna.
Chyba tak. Może powiedzmy wywieź już.
Ta, bo wypadają, czekaj. Chodź przesuń je na tym. Na przyczepie, bo ty jesteś hostem. Do przodu je po prostu przerzuć. Już też 10 razy, 10 tysięcy przyczep nie zwoził na formę.
No.
Dobra, chodź ze mną. W ogóle bardzo ma mocne zbicie, jak na takie malutkie snopeczki, a to 500 litrów mieści, więc mocne zbicie ma. No ale jak słychać, to Ursus nie ma lekko. Na początku chciałem podczepić do tego 60, ale dobra, ja będę już podjechał powoli.
No i miejsce jest.
Dobra, gaz, opór. No i tak, ja na początku sobie chciałem sprawdzić, czy to w ogóle jakoś będzie działać, bo nie wiedziałem, czy to coś się będzie działo z tymi snopkami, ale jak na razie jest git, więc właśnie dlatego zacząłem nagrywać. No wydaje mi się, że na spokojnie na odcinku dzisiaj walniemy to pole. Jednak nie się ogólnie kukurydzy. Dobra, już one się przesypują tak czy siak, jest Smaniak.
Mhm.
Bo ty jesteś tak dziwnie ogarnął, czekaj. Jednak dzisiaj nie sieję, jednak w tym sezonie nie sieję kukurydzy. Postanowiłem, że tam zasieję pszenicę. Nie, żyto, sorry. Żyto tam zacząłem siać. No i ogólnie zacząłem siać, bo już nie skończyłem, no bo sąsiad mnie wziął na usługę.
Ale to już ogólnie górę swoją na tej łące.
Smaniak wziął mnie na usługę, więc już niestety nie mogłem zrobić dalej siewów u siebie, no ale cóż zrobisz, jak nic nie zrobisz.
Więc później, jeżeli skończę siać, to jeżeli skończę ten prasować, no to jadę sobie oczywiście siać tam po żyto. Więc nawet jak robiłem tymi bronami, to nie było potrzebne, bo teraz wyleciałem tak czy siak prawo siewny, więc git. Dobra, to nadal gubi te snopki, ja tam wywalę to. O kurde, czy ja się złamię tutaj? No nie gadaj, że ja się nie złamię.
Dobra, weź może odczep.
To odczep ją.
<clears throat> Na ściernisku, zawrócony.
Ogólnie jeszcze się nie ugadaliśmy na tego. Za cenę ma, co my się później ugadamy.
Będzie tam ogarnie, w praniu wyjdzie.
Ja będę raczej brał od kostki jakąś cenę, ale jeszcze nie wiem jaką.
A masz licznik?
Mam.
Kostki? O.
Na razie zrobiłem 36.
No, jakoś dużo nie ma.
Myślałem, że jak tak by była dyszka od kostki, to by było git.
Mhm.
Zobaczymy jeszcze. W ogóle ta przyczepa, ta prasa dziwnie skręca się z nią, naprawdę. No jest taka dziwna, jakaś dziwnie się z nią jeździ, ale co zrobić? Dobra, przyczepa podczepiona. Może pierdzielniemy sobie najpierw poprzeczniaka.
Ja sobie to będzie nakarmić nasze głodomory. Dwa oto to.
Dobra. Tak, pięknie. Trochę mógłby być ten dyszel od przyczepy, od prasy trochę z tyłu. To by fajnie na środek przyczepy sypało, a tak to wrzuca to na tył i to tam później ma problemy. Co to się stanęło? Halo, co to za prędkość ma być? Taka tragiczna. Dawaj, gasopór, gasopór, gasopór. Dobra, pięknie.
Dobra, jadzim.
Już rozładowałeś?
Ja to dopiero na gospę zawracam, bo to się trochę tak jednak ekstremalnie jeździ z tym, nie? To nie jest tak jak hop siup, jak się wydaje.
No, nie wiem, nie wiem.
Bo to kurde jedziesz. Albo ci jakiś antek wyjedzie, albo coś. Walnie cię. I po kostkach, nie ma.
Ogólnie fortnite'owska prasa, więc można zapierdzielać na 10 na godzinę.
Ukradli.
Tak na spokojnie, wydaje mi się. Bo z Sipą to byśmy jechali tu z 5 na godzinę i się by zapychało, nie?
On jak simpa. No.
No ale Fortnite'owska ma lepszy przemiał, więc idzie jako tako.
To jest. Gdzie to się tu ogólnie dawało tutaj? Tutaj?
Nie no, powiem wam, że naprawdę fajna akcja, jeżeli, jak dla mnie to mi się podoba takie prasowanko.
A tu mają
Coś takiego chyba nie widziałem nawet w ogóle na YouTubie, więc...
Mhm, czyli tam. Znaczy, było takie prasowanie, ale to chyba w 11.
No ja mówię o 17. 19 też.
19.
No kurde, ciulowo powiem ci, naprawdę mogłoby to inaczej się usypywać te snopki. I mógłbyś mniej korzystać z internetu. Ale nie, no nie jest źle, wydaje mi się. Ty tam lepiej pospiesz się trochę, tak byś mógł ten... Miło by było, jakbyś się pospieszył.
Czekaj.
No i oczywiście co trzeba, no to trzeba jechać prosto z tą prasą.
Była ładnie to było, nie?
Bo inaczej wiadomo, że rurka za krótka i nie poda na przyczepę. Kurde, tutaj wszyscy sąsiedzi mają jeszcze ścielisko. Jeszcze nikt nie posiał, jak ja nie rozumiem tego. O, pięknie się przerzuciły snopki na drugą stronę.
To zapierdzielałem.
Zarąbiście, mi się to podoba. Można pracować dalej. Może jak zahamuję jeszcze mocno. No tak średnio bym powiedział.
Podnieś wywal. Podnieś wywal.
A mnie teraz zleguje, ja pierdzielę. Co ty robisz?
Ja nie robię w tym momencie nic.
No teraz już mnie nie. O, kostkę przejechaliśmy. Co jakbyś musiał sobie pozbierać kostki gdzieniegdzie.
Mhm.
Dobra. Nawrotka robimy. Polecimy sobie od nowego pokosu. I gazopór. O na stykens się przeszło przy zgrabiarce. Też żeś tą zgrabiarkę tak umiejętnie postawił, powiem ci. Na dwóch pokosach.
No, to trochę.
Kiedy będziesz wreszcie?
Jadę. To tylko zanim życie mi te kostki zaraz znikną. Po nocy.
No, nie wiem.
Miejmy taką nadzieję, że nie, ale wiesz, farming i seasons.
No, trzeba patrzeć na pogodę, no coś powiem ci.
Już ogółem jadę. <clears throat>
Spoko, ja cały czas też jeżdżę.
Jak tam ogólnie tutaj? Na przyczepie sąsiada? To wygląda?
No byś musiał podepchnąć do przodu trochę, no ale tak to jest, jak na razie idzie jeszcze.
No to już w takim razie.
Jeszcze nie gubię jak na razie, więc jest git. Ale zacznę właśnie chyba zaraz w tym momencie gubić tą kostkę, już zgubię, obstałem. No jeszcze nie, ale już następną zgubię, dobra.
Ogólnie, jeżeli chodzi o tą przyczepę sąsiada, to myślałem, żeby sobie taką kupić kiedyś.
Nie wiem, nie wiem.
Jaką właśnie sąsiad, bo ona była jednak chyba z 15 ton pojemności. A jest zwykle jednak od tej mojej HHL-ki.
Kuźwa mać. Jednak jak nie jesteś hosem, to ciężko się robi te stopki.
No. To teraz pytanie.
Chyba zaczniemy przesyłać sobie przez serwer na odcinki.
Myślisz?
Mhm.
A season?
Zobaczymy, co będzie się działo. No bo to jest porażka.
To jak tam wygląda ten napis?
No to jest porażka, nie mogę nawet złapać snopka teraz.
Trawa jest po stówę. Nie, to książka. Trawa jest 2-0.
Halo. Dobra, jak coś, to się baw z odgarnianiem tego na przyczepie, bo ja nie mogę. Szkoda, że na przykład podczas pracowania tak właśnie nie można tego. Że na przykład stanie się na przyczepę i on... Jakby człowiek się porusza wraz z przyczepą, a to, tak to trzeba iść i to tam się lipa.
Mhm.
Dobra, chyba możesz brać tą przyczepę, co?
Idę. A zagrabisz sobie te? Kokosy jeszcze?
Może. O, ja ci tu jeszcze dowalę, o kurde.
Jezu. <laughs> Połowę wyjebało.
No, dorzuciłem ci więcej, żebyś połową przyczepy nie jechał. Gdzie masz przyczepę? No, ty żeś ją gdzieś zostawił. O Boże. No ty nie przyjechałeś tutaj.
Podpiąłem już. Miałem jechać zagrabiać.
Tak będzie trzeba robić, że to po prostu to, co jest w rurze, będzie trzeba dosypywać do przyczepy. I sobie właśnie jechać, to wtedy będzie się opłacało jechać w miarę stąd.
Mhm.
Przyhaczyłem trochę przyczepę ci. Dyszlem moim.
Dobra, w takim razie. Na skubel jest koło tego. Nie. A to jest blisko. Łe, to luz. Tyle to mogę jechać w sumie.
Dobra, w dupie jeszcze to mam. Ja tutaj pracuję.
Nie no, z drugiej strony tak ja teraz wywaliłem wszystkie snopki z tej rury, to zanim to się wysypie, to 2 lata minie.
No. To się przejdę kurde po tej. Po łące zjadę. Ale na skup się kurde udało ten. Udało z tą łąką. No tu jest blisko też.
Mhm. Dobra, nawrotka.
Skup ziarenek. Skup. Dobra, panie otwiera bramę. Zobaczymy, czy pieniążki jakieś wlecą, czy nie.
Nie wiem, nie wiem.
Wleciały?
Ta?
Nie. Jakieś pieniądze masz?
No.
Ile?
6900.
Nieźle.
No.
Nieźle, nie powiem, że nie. Za tyle kostek, ile było na przepych.
Co?
6900?
Co to mi gasz?
6900? Było aż?
No, 6900 mam.
Nie wiem. Nie wiem. No dość takie pieniądze niezłe.
Ile dostałeś?
Nic.
A. To dużo dostałeś.
No.
Spoko. Spoko, spoko, spoko. Ej, ja na luzie no, w odcinku to sprasuję. To ja teraz dojadę do zgrabiarki, ja sobie odczepię praskę i ty masz prasować, a wtedy pozgrabiam.
Mhm.
Też nie wszystko na jednym odcinku, żeby coraz jedna akcja nie była na odcinku.
No.
I co teraz robisz z resztą trawy?
To daję.
Spoko.
A to nie się tam ewentualnie jakąś ogarnę. Jakąś normalną.
Znaczy to było... Przecież nie wiem. Coś nienormalnego. Nie wiem.
No bo ja nie dostałem pieniędzy, a ty chyba też nie.
No nie, nie ma sensu.
No. To trzeba dodać. Tak mniej więcej.
No jo, ale wiesz ile?
Nie.
No właśnie. A wiesz ile chociaż kostek sprzedajesz?
Tam było to 36 kostek. To jest na gospie. I 36. Minus T. Znaczy, co? A może to z tego? No po dokonawce.
Podchodzi.
Rację potrzebuję chyba, nie?
Podchodzi. Ale pięknie idzie zgrabianko, kurde, zgrabianie to tam na szybkości idzie, no patrz to. Ja tam z prasą to tylko dyszkę na godzinę latem.
Ale dostał wrotą. Sorry.
Nie no, trzeba przesyłać ten serwer, bo dziwne mam lagi teraz na tym odcinku.
Spoko. I dyszka, i ogień.
Dyszka?
Dyszka.
Dyszku daju, dyszku daju, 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 daju. Bzium. Ja nie wiem, co ten sąsiad zrobił, że ma uschnięte buraki, ja nie rozumiem tego.
Nie wiem.
Ale to nie mój problem.
Nie twoje buraki, także
Dokładnie. I tam idzie prasowanko.
szybko, jak widzisz. Polanie 20 litrów przy prasowaniu.
Ja mam 50 przy zgrabianiu.
O.
No i później sobie jeszcze walnię miotulkę, ty się podczepisz pod zgrabiarkę, ja się podczepię pod praskę.
Czy ja w ogóle nie oglądałem miodurkę.
No.
Także
No tak jak zostały obydwa obok siebie?
cały jak był Zator z grabiarką, a jak był Ursus z prasą.
No spoko, spoko. A ja w ogóle mam dziwne tekstury jakieś. I w ogóle ciebie nie chcę pokazać tak za bardzo. Dopiero z blisko w miarę.
Nieźle.
Ja muszę ustawienia farminga sobie zmienić.
Jak ja to w ogóle teraz pojechałem, to... A. Teraz mi jeszcze w ogóle i jedną kostkę wywaliło. Czemu nie?
Bo na zakręcie.
Nie.
Nie wiem.
Dobra, ja już mam zgrabione. Dobra, jeszcze pokażę na sam koniec, jak to pięknie idzie, ładnie robotka.
No, trochę wypadałem kostki. Tak lekko. Do tyłu. No co tam? Ogarnia.
Chłop jaką wieżę układa.
Jo.
Dobrze. Ja będę kończył ten odcineczek.
Ale patrz, Marcin kamerę.
Zapraszam do łapkowania, subowania, pisania komentarzy i co? I do następnego. Trzymaj się, cześć!
No i cześć.